Hejka, z tej strony Simolandas, witam Was serdecznie w kolejnym First Looku na moim kanale, a dokładnie First Look The Sims cztery Kryształowe Cudeńka. Dzisiaj przedstawię Wam, co jest w tej zawartości, ale zanim zaproszę Was do łapkowania, subskrypcji kanału, zostawienia dzwoneczka, żeby nic nie pominąć i wpadać na moje social media, linki macie w opisie. I zapraszam też na kartę społeczności, bo tam dużo informacji jest na mój temat i tak dalej. Moja autorska biżuteria zapełni swoją kolekcję nowymi, barwnymi kryształami i metalami do wytworzenia błyszczącej biżuterii. Adepci sztuki zdobniczej mogą rozwinąć swoją umiejętność przy stole jubilerskim, który umożliwia cięcie kryształów oraz kreatywną pracę z biżuterią. Więcej mocy? Szukaj kryształów lub zrywaj je z kryształowego drzewa i przygotuj się na super doładowanie. Naładowane kryształy wpłyną na nastrój i życie simów, a wykonanie przez Ciebie ozdoby naprawdę odmienią ich życie. Rocznie i marzycielsko? Niech Twoje dzieła będą tajemnicze i intrygujące. Ubrania i meble z tego pakietu pozwolą Ci urządzić przytulną pracownię. Przygotowaliśmy też zestaw marzycielskiej biżuterii we współpracy z Simomaniaczką a Red Hape. Znajdziesz go w trybie Stwórz Sima.
Trochę nam powiedzieli na ten temat, a ja też trochę później Wam nagrywam na temat tej zawartości, no bo nie było wcześniej okazji, a jak już nagrałam, no to stało w skrzynce do montowania, a były inne filmy, które chciałam wcześniej zmontować niż ten. No ale cóż, nie będziemy przedłużać, chodźmy zobaczyć tą zawartość, bo jestem jej ciekawa, mimo to, że już w tym momencie, jak to nagrywam Wam i mówię, to już widziałam większość rzeczy, <laughs> więc chodźcie. Przejdziemy najpierw do kasa i Wam pokażę, bo parę nowych rzeczy też w kasie dostaliśmy. Mianowicie na przykład takie fryzury, zaraz Wam je pokażę z bliska, tylko zróbmy kategorię jako pakiety i tak dalej, czyli akcesoria kryształowe cudeńka, żeby było łatwiej nam znaleźć. I na pewno musimy zdjąć tą czapkę, żebyśmy widzieli całą fryzurę. Pierwsza fryzura prezentuje się tak. Nie ukrywam, że nie jest to typowo damska fryzura, tylko bardziej męska, ale mamy dwie wersje, tu taką z kolorową grzywką, no i tą taką zwyczajną. Z tą kolorową całkiem nawet spoko wygląda, bo coś fajnego, taka urozmaicona ta fryzurka. Mamy kolejną fryzurę, która prezentuje się w ten sposób. Jest przepiękna, bo ma fajną zapinkę. W sumie to może taka gumka z kwiatuszkiem i takie falowane włosy. Mi się podobają, chociaż niektóre kolory, no powiedzmy, nie wygląda to za dobrze, ale w niektórych całkiem okej. Ale na pewno będę z niej korzystała kiedyś może. Tu mamy kolejną z taką spinką, ni to spinką. No ta trochę mi się mniej podoba, chociaż może po prostu do tej postaci nie pasuje. No i ostatnia fryzurka dla kobietek tutaj to ta z takimi jakby kółeczkami. No i też jest okej. Nie ukrywam, że fajnie by było mieć więcej fryzur z jakimiś kamieniami i tak dalej, ale nie jest źle. Zobaczmy w takim razie, jaką mamy biżuterię, no bo w końcu musi być jakaś nowa biżuteria. Aha, czyli mamy taką z delikatnym kamyczkiem. No, Nie powiem, że były o wiele lepsze naszyjniki, ale ten jest całkiem ładny. I do tego mamy jeszcze kolczyki w zestawie. I te akurat kolczyki są super, bo są takie delikatne kółka z takim kamyczkiem, więc naprawdę takie właśnie kolczyki lubię, takie delikatniejsze, nie takie <laughs> walnięte na ucho yy, te wielkie kolczyki. Dobra, mamy jakieś makijaże? Nie, nie mamy żadnych makijaży, no to przejdźmy do strojów. Czy mamy jakieś stroje właśnie z kryształowych cudeniek? Z tego co mówili, to powinny być jakieś stroje. Mamy, mamy jakąś bluzeczkę, jedną i drugą. Zaraz Wam pokażę. Taka. Wydaje mi się, że już krój kiedyś takiej bluzki mieliśmy, tylko może zmienili nam wzory, kolory. Nie no, nie jest zła, ale czy, czy będę z niej korzystała na co dzień? Nie wiem. Zależy, jaką bym postać stworzyła. I tu mamy taki sweterek. Wydaje mi się, że coś podobnego też mieliśmy, ale jest ładny. Akurat z tego sweterka na pewno będę korzystać, bo ja jestem wielbiczką sweterków. A jeśli chodzi o takie koszule, no nie wiem.
Ale tej simce czemu by nie? Możemy założyć, niech przetestuje tą bluzeczkę. Czy my mamy jakieś spodnie do kompletu albo coś? Aha, czyli tylko jedną spódnicę. No dobra, nie jest zbyt jakoś ładna, nie w mój styl, ale niech będzie, może komuś będzie pasowała. Chociaż do tej bluzki, czemu by nie? Nawet w komplecie wygląda spoko. A coś na całe ciało mamy? A, mamy parę tutaj strojów, z tego co widzę. Tak się prezentuje pierwszy strój i powiem Wam, że nawet całkiem ładny. O, w tym odcieniu to już w ogóle jaki przepiękny. Nie, z tego na pewno będę korzystała, o, ten różowy. Tu mamy też kolejną sukienkę z takimi paskami. Nie no, paskiem, bo tam u dołu to takie po prostu odcięcie jest z kamieniami. No i tu mamy kolejne coś takiego, chociaż nie, no to nie jest mój styl. Chociaż nie, w tym jasnym jeszcze spoko to wygląda. Wybaczcie mojego kota w tle. <laughs> No i mamy tu taką sukienkę, no ta już mi się o wiele mniej podoba niż tamte pozostałe. Chociaż dla czarownicy czy wilkołaczycy, no spoko, ale w tej może niech zostanie. Niech będzie ta sukienka, bo jest o wiele lepsza z tych wszystkich strojów. No i mamy biżuterię na dół i akcesoria typu jakieś skarpetki, rajstopy i tym podobne. Dobra, czekajcie, bo tutaj jakieś dwie kolekcje mi nie załapało chyba. A nie, bo to tych, co ja nie mam, dobra, nieważne. Zaraz Wam te pierścionki pokażę z bliska, tylko właśnie przybliżymy tutaj, jak robimy paznokcie. No i tutaj druga ręka. Tak się prezentują te pierścienie. No i te akurat pierścienie mi się podobają. Nie są złe.
A jeśli chodzi o kolory, no to różne mamy jakieś złoto, różowe złoto, mamy srebrne czy czarne, jeśli chodzi o tamten pierścień, a w tym drugim mamy o wiele więcej kolorów, bo też mają jakieś różowo, czarno, białe i tak dalej, więc w tamtym drugim mamy o wiele więcej kolorów i to takich potrójnych.
No i zobaczmy jeszcze te rajstopy, czy tam skarpetki, co to to było. Tylko musimy to posegregować. Czekajcie, bo mi jeszcze buty. Czy wam w końcu tych rajstop nie pokazałam, bo ja już sama mam sklerozę. Możliwe, że wam nie pokazałam, wybaczcie. Ech, czasami po prostu jestem zakręcona. I tu mamy buciki, które wyglądają jak buty dla Kopciuszka, bo z kryształów. I tutaj mamy te drugie butki, takie bardziej na zimę czy coś takiego. Ale te bardziej kryształowe mi się podobają. I powiem wam, że fajne są. Chociaż mogłyby lepiej wyglądać, ale nie jest źle. Na pewno są o wiele lepsze niż te na zimę. O, mamy jeszcze męskie takie buty. I tak się one prezentują, takie bardziej kowbojki nawet. Bo te, co my mamy tam dla kobiet, to bardziej dla yy, ten. Na dwór, na zimę. A, pokazałam wam jednak te podkolanówki, tylko trochę później, więc tak one się prezentują. Całkiem spoko. Nie są złe. Na pewno z nich też skorzystamy. Jeśli chodzi o męskie spodnie, no to mamy tutaj takie, o proszę, spodnie. A jeśli chodzi o bluzki dla mężczyzn, mamy cztery. Taki sweter, no nawet kobieta mogłaby w takim sweterku chodzić, no zobaczcie. Chociaż dla dziadka taki sweter się przyda, bo brakowało mi takich sweterków typowego dziadka. Tu mamy taką bluzę, no też ładna, tylko co do czego, gdzie tu kryształy jakieś czy coś. No tu mamy koszulę kolejną i coś takiego, taką kamizelkę z koszulą pod spodem, ale to kobieta też może taką założyć. No zobaczcie, też ładnie to wygląda akurat. Ta wersja na przykład też tak elegancko, nie? Dla kobiety też spoko. Szkoda, że nie dali właśnie takiej wersji dla kobiet. A jeśli chodzi dla mężczyzn, na całe ciało nic nie ma. No dobra. No to wtedy jeśli chodzi o kasa, to chyba mamy tyle. Jeszcze zobaczmy na całe ciało te różne e, stylówki. Mamy taką tylko, na to wychodzi. No dobra. Całkiem ładna. I coś mamy jeszcze, jakieś może fryzury dla mężczyzn? Nie. To pewnie te same dla mężczyzn. No to już mieliśmy o te tutaj, co tutaj widzicie. Dla mężczyzn nic nowego nie mamy. Jeśli chodzi o tą biżuterię dla mężczyzn też nie. Tutaj też nic. Czy dla dzieci coś mamy? Mamy fryzurki te same co dla kobiet i mężczyzn, tylko w wersji po prostu zmniejszonej. No dobra, może być. Przyjmijmy to dosadnie.
Yy, dobra, teraz sobie wybierzemy kapelusze, czy coś mamy? Nie, nie. Jeśli chodzi o biżuterię, o, mamy małe kolczyki dla dziewczynek, takie jakby kryształki, no spoko. Nie są jakieś perfekcyjne, ale fajnie mieć jakieś kolczyki dla dziecka, bo wiadomo, że w tym wieku też dziewczynki na przykład, czy chłopcy noszą kolczyki. Jeśli chodzi o makijaże, nie, nie mamy. No to teraz stroje, zobaczymy, czy jakieś mamy nowe dla dzieci. Koszulki nic, na całe ciało nic, spodnie nic, bransoletki co najwyżej. Takie o, no, to jakieś koraliki czy z kamyczków. No, z plambobikiem, jakie słodkie. Czemu nie dali to dla kobiet? Bo też fajna by była. Nie ukrywam, że fajna, bo z daleka no tak nie widać, co to jest, ale jeśli chodzi o y, tu tą bransoletkę dla dzieci, no super. Super, mi się podoba. I czy my mamy jakieś butki dla dzieci? Zaraz zobaczymy, tylko muszę filtr włączyć. Chyba nie. No dobra. Jeśli chodzi o najmniejsze dzieci, czy coś mamy? Nie, tu też nie. Tu mamy kolczyki. No to też super. Też fajnie, że też dali i pomyśleli o tych toddlerkach. W ogóle jak ta dziewczynka wygląda słodziutko. No nie? Taka blondyneczka. Ładna nawet całkiem. No i tutaj nic, jeśli chodzi o stroje i tak dalej, nie mamy. A najmniejsze dzieci? Czy coś te najmniejsze dzieci mają? O, też mają kolczyki. Też fajnie, że też pomyśleli o tych mniejszych, ale szkoda, że nie dali jakiegoś stroju nawet, nawet sukieneczki z takimi kamyczkami. Szkoda, no fajne by było. No ale dobra, jeśli chodzi o resztę, no to już to mieliśmy. Dla mężczyzn już Wam też pokazywałam mniej więcej, bo od tego wywałam. Ale czy są jakieś brody dla mężczyzn z tej kolekcji, znaczy z kolekcji, z akcesoriów? Niestety nie. No to resztę już Wam pokazałam. No dobra, czy my mamy jakąś aspirację dotyczącą tych akcesorii? Tak, mamy, bo widzę. Kryształowa twórczyni. Ta simka chce obrabiać kamienie szlachetne, tworzyć biżuterię i okiełznać moc kryształów. No dobra, to na pewno to wybierzemy. A czy mamy jakąś cechę? Chyba nie, ale fajnie by było mieć na przykład wielbiczka kryształów, czy jakaś kolekcjonerka, czy coś takiego. Fajnie by było mieć taką cechę, wiecie, kolekcjonerka. No to coś nowego, bo wtedy mamy osobę, która zbiera coś. No, fajnie by było, ale szkoda, nie ma. No cóż, bywa. To teraz przejdźmy do trybu budowy, kupowania i zobaczmy, jakie tam mamy cudeńka. A potem przejdziemy sobie do rozgryweczki, zobaczyć, jak tam te szlifowanie kamieni wygląda.
Zaczniemy sobie od gotowych pomieszczeń. Mamy tutaj warsztat kryształowy. Ma trzy wersje kolorystyczne, tą brązową, ma też taką jasną białą i taką zielonkawą.
I właśnie one tak się prezentują. Czekajcie sobie, doładuję pieniążki, żeby mogła Wam pokazać. Mianowicie ten pokój pokazuje nam, że można zrobić całkiem fajne pomieszczenie, w którym można umieścić różne takie rzeczy, więc można też się zainspirować nim. I takie pomieszczenie mamy jedne, kosztuje około dwunastu tysięcy simolonów i zaraz Wam pokażę pozostałe wersje kolorystyczne, jak one wyglądają. Ta jasna jest w sumie najlepsza, nie wiem czemu dali tam tą zieloną, jak mogli dać czarną na przykład, bo i tak większość pomieszczenia jest w ciemnym bardzo kolorze, a ta w brązowym wygląda całkiem spoko, no i w tym białym też, bo jest taka przytulna, a w tym czerwonym to taka, wiecie, mroczna taka trochę, taka gotycka prawie. A ostatnie czasy dużo mamy dodatków dotyczących właśnie gotyku i tak dalej. Mamy nową tapetę na ścianę i ona jest takim księżycem i słoneczkiem. Wybaczcie, że trochę się ścina, ale coś jest nie tak ostatnie czasy. Bardzo nawiązuje do tego dodatku, który wyjdzie już niebawem, czyli Życie i śmierć, bo tam mamy nawiązanie właśnie też do słońca, do księżyca, a to też jest nawiązanie do jakichś wróżek, czarownic i tak dalej, więc wiecie, o co chodzi mi, o te okultystyczne postacie. Więc jest całkiem spoko, chociaż nie wiem, czy będę z niej korzystała, ale jak będę tworzyła może pokój czarownicy, to czemu nie. Jeśli chodzi o podłoże, nie mamy ani jednego podłoża nowego. Szkoda, bo fajnie by było mieć jakąś podłogę, coś w tym stylu. Pozostałych części rzeczy typu ogrodzenia i drzewa i tak dalej nie mamy, dlatego przejdziemy do trybu kupowania, bo tryb budowy już przeszliśmy. Mamy nowe krzesło, które prezentuje się tak. Jest ono takie drewniane, na kółkach. No, czy ja wiem, czy ono jest takie ładne? Wydaje mi się, że w różnych innych kolekcjach, dodatkach, akcesoriach, rozszerzeniach ogólnych dostawaliśmy o wiele ładniejsze drewniane krzesła. No ale to też jest całkiem spoko. Na pewno do jakiegoś wyposażenia pokoju możemy wykorzystać. Oprócz tych krzeseł mamy też taki jakby, nie wiem jak to nazywać, fotel, no nie fotel, to jest kanapa. To jest akurat kanapa dwuosobowa, która jest całkiem ładna, bo ma fajne takie wyszycia. No, wybaczcie, bo spoglądałam trochę z innej strony na te krzesło, znaczy to krzesło, na to krzesło obok, a z drugie to kanapa, bo nagrywam trochę i nie widzę całości <laughs> ekranu, jak nagrywam Wam dźwięk do tego, co opowiadam tutaj i, i mówię. Mamy tu kilka kolorów tej kanapy i nie ukrywam, że te jaśniejsze wypadają o wiele lepiej niż te ciemniejsze kolory.
I są takie niezbyt, chociaż jak patrzę na te kolory ścian, to wydaje mi się, że to są właśnie dopasowane do tych. Mamy też taką półeczkę. Akurat taka półeczka jest całkiem ładna, bo wydaje mi się, że zawsze szukałam w Simsach takiej półeczki, żeby ją postawić sobie na przykład na przedpokoju, żeby tam postawić jakiegoś kwiatuszka, jakiś telefon, albo jakieś gazety, albo jakieś nawet pierdołki, które wiecie, wychodzicie z domu i zawsze zostawiacie. Więc takiego typu szafki zawsze potrzebowałam i fajnie, że są też w wersji jasnej, bo ja akurat jestem wielbiczką jasnych mebli. Nawet we własnym domu mam same białe meble, jeśli chodzi o mój pokój. O pozostałe pomieszczenia, no to jedynie mam kuchnię jasną też. Więc to są dwa pomieszczenia w domu u mnie, które są w jasnych meblach. A tak, tak wszystkie pozostałe są troszeczkę w ciemniejszych. Mamy też taką etażerkę jakby pod łóżko, przy łóżku, żeby postawić, w sensie o to mi chodzi, nie pod łóżko. I też ma różne wersje kolorystyczne. Akurat ta półeczka, ta etażerka mniej mi się podoba. Jest taka mniej w moim guście, bo tak trochę dziwnie. Wydaje mi się, że ma za dużo tych niby szafek, bo jak logiczne, żeby to się wszystko pomieściło w tych szafkach. No ale to tylko Simsy, <laughs> więc skupmy się to, że to jest gra, więc tam to akurat pasi, bo i tak się nie otwiera tych szafek, szkoda. Bo fajnie by było schować nawet jakieś pierdołki do takiej szafki, nie ukrywam. Twórcy, przemyślcie to, żeby właśnie móc takie rzeczy tam wsadzić. Tu mamy taki stolik i akurat takie stoliki to ja lubię ze szkłem i z niego na pewno będę korzystała. Czy ma moje ulubione wersje kolorystyczne? No, ten biały to na pewno, ale czy pozostałe wersje kolorystyczne? No nie wiem. Nie wiem. Zobaczymy. Jeszcze w tej wersji czarnej też jest spoko, bo akurat meble białe i czarne najczęściej używam, czasami jasne brązowe, więc coś na pewno się wykorzysta. Zobaczymy w przyszłości, jak to się okaże. A za chwilę pokażę Wam kolejną rzecz. Mianowicie chodzi mi o biurko, ale jeszcze Wam pokażę wszystkie kolory tych stolików. Powiem, że dosyć sporo ich jest, bo mamy ich aż dwanaście tych wersji kolorystycznych.
Wyłożyłam Wam wszystkie meble, żeby było nam łatwiej pokazać Wam wersje kolorystyczne tych rzeczy. Skończyliśmy na stoliku kawowym, chyba tak, więc możemy przejść do pozostałych mebli, które tutaj widzicie. Jest ich, jak się patrzy, niby sporo, chociaż to tylko przez to, że mamy kilka wersji kolorystycznych wyłożonych, dlatego tak się wydaje, że ich jest więcej. A czy ich jest tak naprawdę więcej? No, no raczej nie, tak, bo to widać nawet. No, więc dobra. Przejdźmy w takim razie do tego, żeby Wam pokazać je jeszcze bardziej z bliska.
I tak dalej. Mamy taką półkę na książki, która prezentuje się tak. Na początku myślałam, że te książki ktoś faktycznie sam poukładał, a to się okazuje, że one są już w książce, tej półce na książki tak ustawione, więc fajnie to wygląda, bo można pomiędzy też ustawić własne książki. A oprócz tego mamy taki stół, stoisko do sprzedawania swoich rzeczy, więc fajnie, że mamy nowoczesne. Już te Wam krzesła pokazywałam. Tak samo te kanapy. Tu mamy coś takiego do przechowywania pudełko na biżuterię w różnych wersjach kolorystycznych. Tutaj mamy też taką ozdobę obok, też w różnych wersjach kolorystycznych. Tu też takie pierdołki, takie o proszę. Fajnie, że można takie rzeczy dostać. Tu też mamy taką lampeczkę z świeczką, też ładnie to wygląda. Mamy też dywan, który prezentuje się w oto w ten sposób. Ma dwie wersje kolorystyczne, w sensie wzorkowe, więc możecie zobaczyć, jak to się prezentuje. No, całkiem ładne, ale czy będę z niego korzystała jak na co dzień, to nie wiem. Tą półkę już mieliśmy, tą też już mieliśmy. Tu mamy roślinki, które prezentują się w ten sposób, też całkiem ładne. Tutaj te jakby zapakowane w te pudełko, które tutaj widzicie, też jest ładne. Tu mamy te stoliczki, które już Wam pokazywałam, więc nie będę dalej pokazywać. Tu mamy to biurko w kilku wersjach kolorystycznych. Tu mamy to do robienia klejnotów, więc tu można zaprojektować różne rzeczy, schować jubilerskie, kamienie i tak dalej. To się później tym skupimy. Tutaj mamy stację ładowania kryształu, też w kilku wersjach kolorystycznych. Wyglądają w sumie jak zwykłe okrągłe dywany, ale można na nich naładować właśnie te kamienie. Tu mamy takie jakby szafki. No, nie ukrywam, że one wyglądają jak takie staromodne szafki. Tu obok mamy też półki na książki, coś w tym stylu jak te wcześniejsze, tylko z taką drabinką pod, obok. Więc to też fajnie ma swój taki klimacik, nie? Nie jest to takie, powiem, że złe. No i tych rzeczy mamy dosyć sporo, jak się tak myśli, a z drugiej strony jest ich bardzo mało. No i tu mamy też takie lampeczki, te tutaj mniejsze, czy też o tutaj te większe, o te tu. I zaraz Wam jeszcze pokażę ozdoby ścienne, które prezentują się tak. Tu mamy takie półki wiszące, gdzie możemy coś pochować, zamknięte jakby za szybką. Tu mamy przepiękne lustro z takim kamieniem. Wygląda jak takie magiczne, wiecie, hokus pokus, czary mary, powiedz jakie są dzisiaj zamiary. No mamy takie też różne ozdoby na ściany, jakieś plakaty ze sprzętem. Tu mamy te większe szafki do zamykania tych różnych kryształów. Tu takie drewniane, zwykłe, bez szkła. A tutaj, jak widzicie, mają szkła i zamknięte. Tu mamy też jakieś takie obrazki. Tu kolejne szafki takie zamknięte, tylko bez szkła. Tutaj też te wersje kolorystyczne. Tutaj mamy też taką ozdobę stojącą z różnymi takimi jakby ozdobami, co możemy tutaj powiesić na biżuterię. Jeśli chodzi o tą zawartość, to tyle. I oceniam K A S tak naprawdę na ocenę od jeden do dziesięciu na takie mocne osiem. Jeśli chodzi o zawartość trybu budowy i kupowania, daję im ocenę od jeden do dziesięciu na takie siedem, bo nie urwało aż tak, jak to się mówi, tyłeczka. A teraz chodźmy stworzyć chociaż jakąś biżuterię i zobaczyć, jak to się prezentuje. Mamy coś takiego, szlifuj klejnot i możemy sobie wybrać szlif klejnotu. Fajnie jest to, że nie musimy odblokowywać tego szlifu, ale pewnie z jakiś... A nie, jednak musimy. Patrzcie, każdy szlif możemy sobie zdobywając na przykład dany poziom, czyli niczym w The Sims trzy też mogliśmy dany szlif zdobywać, jak już mieliśmy dany poziom. Możemy też wybrać kryształ, z którego zrobimy sobie właśnie taką biżuterię. Mamy do wyboru różne klejnoty i szlify, tak jak widzieliście, też mamy do wyboru kilka, ale to zależne od tego, jaki mamy poziom tego szlifowania. No i dobra, możemy sobie wytworzyć to, co widzicie, co mi się włączyło, z chęcią bym wyłączyła, ale niestety nie będę mogła <laughs> robić kolejnej misji i zdobywania nagród od mrocznego kosiarza, więc musimy to po prostu zminimalizować. Dawaj, kobieto, leci z tym robieniem tych kryształów, więc tak to się prezentuje. No i można robić sobie kilka takich kryształów, jak to woli. Później pewnie będzie można sobie zaprojektować biżuterię, tak jak widzicie. Mamy tu kolczyki, mamy tutaj bransoletki, mamy tutaj naszyjniki, mamy tutaj już pierścionki, więc w końcu sami możemy stworzyć dany naszyjnik, daną biżuterię, więc super, bo jest to coś fajnego. Fajnie jest zrobić takie możliwości, bo wiadomo, że mamy tam różne bransoletki, ale fajnie by było móc na przykład te bransoletki, które mamy już w grze, móc samemu odwzorować na przykład tutaj i zrobić. A obecnie niestety chyba się tak nie da. Szkoda. Ale cóż, może kiedyś coś się zmieni w tym fakcie. Zobaczymy w przyszłości, bo czasami dane dodatki wpływają też na jakieś inne akcesoria, kolekcje i tak dalej. No. Dobra, zaraz zrobimy sobie tę biżuterię. Jak już tą biżuterię zrobimy, to będziemy mogli zobaczyć, jak to się prezentuje. I tak jak wspominałam, musimy osiągnąć punkty umiejętności naszego jubilerstwa. Wtedy będziemy mogli robić szybciej te naszyjniki, szlifować szybciej te kamienie. Dwa, na pewno będziemy mieć odblokowane wszystkie opcje co do szlifu. Tak samo pewnie łatwiej będzie nam znaleźć dane kamienie. Więc super fajnie, że taką umiejętność uzyskaliśmy.
Umieścimy też kamień tutaj na tym do ładowania. Jak kamień się naładuje, no to wiadomo, daje nam na przykład moce kamienia księżycowego, więc to jest spoko, bo dzięki temu możemy sobie mieć ładny, piękny kamień. I dzięki takiemu kamieniowi, który będzie naładowany, możemy mieć odczucia typu, że nasz sim będzie r-, czuł się romantycznie, że będzie czuł się wesoło, będzie czuł się smutno, więc coś takiego jak już mieliśmy te kryształy takie, wiecie, te lampki, jak mieliśmy dodatki wszystkie do The Sims trzy, no to one dawały nam właśnie takie jakby emocje, albo tak jak te jakby eliksiry, nie eliksiry, które możemy sobie wypić.
Daną biżuterię możemy oczywiście założyć na siebie, na jaki strój chcemy. Możemy oczywiście sprzedać, możemy dodać do ulubionych, ale również możemy komuś wręczyć, więc to jest nawet całkiem fajne. I mogłabym ocenić nawet tą rozgrywkę, to, że możemy sobie zrobić na takie mocne osiem. Więc jeśli chodzi o ten odcinek, to tyle miałam Wam do przekazania. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Pamiętaj, żeby łapkować, subskrybować mój kanał, zostawiać dzwoneczek, żeby nic nie pominąć i wpadać na moje social media. Linki macie oczywiście w opisie. Widzimy się w kolejnych filmikach na moim kanale. Do zobaczenia i cześć!